Okej, szybki haul. Szynka, kaszanka, kawa, parówki z szynki, ser żółty gouda, dwa razy twaróg chudy. Tutaj mam paprykę, ziemniaczki, cukier waniliowy, śmietanę dwunastkę, jogurt naturalny, cukier, mąka pszenna, płatki błyskawiczne owsiane. Tutaj jest kasza jaglana, mleko bez laktozy, kasza gryczana palona, pęczak, kasza kukurydziana, bułka tarta, olej słonecznikowy, a masełko tu mam jeszcze, takie podróbka masła, że tak powiem, papier śniadaniowy. I słuchajcie, tutaj mam, robię sobie musztardę. To jest gorczyca zalana octem jabłkowym. Trzeba zalać tak z pół centymetra ponad gorczycę, zostawić to na 2 dni, potem dodać łyżeczkę miodu. I to będzie musztarda Dijon. Można sobie zmielić tą gorczycę, jeżeli się ma na to ochotę. Ja lubię taką całą. Także takie zakupy moje. Słuchajcie, za te wszystkie zakupy zapłaciłam jakieś 90 zł, także inflacja idzie w górę. Ceny są bardzo wysokie. Pozdrawiam Was, dobrego dnia dla Was. Buziaki, pa pa!